Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i zapraszam Was dzisiaj na podsumowanie miesiąca kwietnia, czyli co przeczytałam w kwietniu. W kwietniu udało mi się przeczytać trzynaście książek. Nie jest to mój najlepszy wynik, ale i tak uważam, że nie jest źle. Powiem Wam, że z czego jestem zadowolona, to że przeczytałam książki z różnych gatunków literackich, od powieści kryminalnych, thrillerów, obyczajówki, literatury pięknej, po reportaże, literaturę popularno-naukową, fantastykę trochę, więc myślę, że dla każdego coś się znajdzie. Już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. I teraz tak, pierwsza książka, o której chciałam Wam powiedzieć, to Zabawka Roberta Ziębińskiego. O tej książce już mówiłam i dam Wam linka do recenzji powyżej. Zabawka, kryminał oparty, może nie oparty, ale inspirowany prawdziwymi wydarzeniami, które miały miejsce. Opowiada o seks biznesie w bardzo wysokich sferach i to, że właśnie można się stać taką seks zabawką. Polecam. Ma trochę minusów, jeśli chodzi o opisywanie może pracy policji, ale poza tym na pewno warte przeczytania. Kolejna książka to jest Golem Macieja Płazy. Książka, bym powiedziała, z gatunku literatura piękna, ale głównie opisująca Żydów, ich społeczność, gdzieś na granicy wschodniej Polski, koniec dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku, ich obyczaje, ich rytuały, to jak się żyje w takiej małej miejscowości, gdzie są bardzo ortodoksyjni Żydzi, konflikty między nimi, ich postrzeganie świata. Powiem Wam, że bardzo, bardzo ciekawa i zaskoczyłam się bardzo na plus i powiem Wam, świetny, świetny język, jakim jest napisana ta, ta proza, więc gorąco polecam. Kolejna książka to z cyklu Powieść historyczna, literatura obyczajowa. Spotkajmy się, zanim przyjdzie zima Zbigniewa Zborowskiego. To jest, słuchajcie, saga rodzinna tocząca się od powstania styczniowego aż do powstania warszawskiego, czyli do zakończenia drugiej wojny światowej. Wszystkie losy rodziny przeplatane różnymi historiami, dodatkowi bohaterowie.
Cała ta historia jest umiejscowiona w różnych wydarzeniach ważnych, historycznych i dla Polski, ale również dla Europy i świata. Świetnie się to czyta, bardzo ciekawa, polecam. Kolejna książka to z cyklu Fantastyka młodzieżowa. Nie jest to mój gatunek, ale sięgnęłam. Arkadia Justyny Spandel. Spandel. Książka opisująca może takie post-apo, ale że na ziemi pojawiają się anioły, które chcą doprowadzić do zagłady ludzi, tak, gatunku ludzkiego, ponieważ ludzie są źli, ale chcą przyjmować ich powłokę ludzką. Dla mnie książka średnia, ale być może dlatego, że nie jestem fanem tego gatunku. Kolejna to jest Mocna więź Magdaleny Majcher. Jest to kryminał, thriller inspirowany również prawdziwymi wydarzeniami. Bardzo mocna książka. Bardzo gorąco ją polecam i myślę, że zostaje na długo z czytelnikiem. I w odróżnieniu do zabawki ta mi się bardziej podobała. Być może dlatego, że ja bardziej wolę taki styl, ponieważ w Mocnej więzi mamy w zasadzie przeniesione jeden do jednego historię zamordowania kobiety. Jest to jakby na, na faktach. Cała ta historia jest autentyczna. Jest opisywana z perspektywy matki, ale również materiałów ze śledztwa, z mediów. I tutaj mamy historię jakby relacji i tą bohaterkę poznajemy, odkąd się urodziła, w zasadzie aż do śmierci i jakby perspektywę tego śledztwa, czyli to toczy się w dwóch wymiarach, czyli od narodzenia naszej bohaterki do morderstwa i od morderstwa, można powiedzieć, do zakończenia śledztwa. Bardzo ciekawe, bo powiem Wam, taka perspektywa właśnie ukazania, czyli że mamy możliwość jako czytelnicy poznania tak dogłębnie bohatera, który został, czyli zamordowany, czyli jakie motywy mogły powodować to, że ktoś został zamordowany, no to na pewno daje bardzo dużo odbiorcy.
Więc widzicie, rozgadałam się, czyli dobra książka. Kolejna to jest Klara i Słońce Kazuo Ishiguro. Jest to pierwsza po Noblu książka Kazuo Ishiguro, brytyjskiego pisarza. Mówią, że Klara i Słońce jest inspirowana grą komputerową, natomiast powiem Wam, że ja po analizie uważam, że być może była to inspiracja Kazuo Ishiguro, natomiast cała, cała treść, całe to, co jest jakby najważniejsze, czyli ta konsystencja, to jednak jest całkowicie inna. Do recenzji Klary i Słońce to też Wam dam linka. Klara i Słońce opowiada o androidzie, który pełni rolę takiego opiekuna do dzieci od, nie wiem, odkąd jest, ma kilka lat, aż do pójścia na studia i ukazuje z dwóch perspektyw, czyli android, który ma jakąś empatię i człowiek, który jest postrzegany przez tego androida jako mający większą empatię, ale czy na pewno tą większą empatię ma i ma, jest stały w uczuciach, tak jak jest stały ten android. No to tutaj już zapraszam Was do lektury. Kolejna to bibliotekarka Saint-Malo Mario Escobara. Ja lubię wszystkie książki Mario Escobara, ponieważ mają też taki klimat, są napisane takim wspaniałym językiem i są pełne cytatów, które można sobie zapisać, tak zwanych złotych myśli. Bibliotekarka Saint-Malo też toczy się w czasach drugiej wojny światowej w małym miasteczku we Francji, gdzie no, bibliotekarka, tak czy jedna z kobiet, chce ochronić przed nazistami najbardziej cenne, cenne zbiory czytelnicze i manuskrypty i to chowa i dlatego jest w stanie poświęcić wszystko. Jak się potoczy to, no to tutaj też zachęcam Was do lektury. Kolejna książka to jest Psy ras drobnych Olga Hunt. Książka z cyklu literatury pięknej, ale też bym powiedziała bardzo psychologiczna, opisująca z, z perspektywy osoby chorej na depresję, jak wygląda choroba na depresję i pobyt w szpitalu psychiatrycznym osoby młodej, ale nie dziecka już, tak? Czyli po tym osiemnastym roku życia. Mocna, książka, ale myślę, że trzeba już coś wiedzieć o depresji, żeby po nią sięgnąć, ponieważ może być niezrozumiała, jeśli nic nie wiemy o tej chorobie. Kolejna książka to z cyklu reportaż, literatura popularno-naukowa, Zaraza, najskuteczniejsi zabójcy naszych czasów Davida Quammena. Niesamowita książka. Jest to literatura faktu, literatura naukowa, ale słuchajcie, napisana tak jak powieść, jak jakiś thriller, gdzie rzeczywiście możemy poznać, jak działają te wirusy, jak się je bada, jak się szuka ich początku, jak to wszystko wygląda. Również autor uczestniczy w wyprawach poznania danego wirusa, na przykład w Afryce eboli, szuka, więc naprawdę niesamowite i gorąco polecam. Kolejna książka to Rzeki płyną jak chcą Ałbeny Grabowskiej, czyli taka nostalgiczna powieść historyczno-obyczajowa w stylu Ałbeny Grabowskiej, bardzo ciepła, bardzo wzruszająca i bardzo relacyjna, tak jak według mnie wszystkie książki Ałbeny Grabowskiej, czyli pokazująca relacje między bliskimi osobami. Kolejna to jest Trzydziestka Tomasza Żaka, kryminał. Jest to debiut literacki Tomasza Żaka. Dla mnie jeszcze są pewne elementy do dopracowania, natomiast nie jest to zła książka. O czym opowiada? O tym, że syn burmistrza tuż przed swoimi trzydziestymi urodzinami zostaje brutalnie zamordowany, no i toczy się śledztwo, ale tak naprawdę kto zabił? Czy ojciec jest w stanie zabić własnego syna dla pieniędzy, dla władzy, dla pozycji, prestiżu, jakie ma spojrzenie na to jego matka, jakie są zależności w takiej małej społeczności w walce o władzę, o przywileje, czy można szantażować kogoś z innego miasta, jak wyglądają te powiązania właśnie w tych wyższych, można powiedzieć, strukturach. To było ciekawe, tak? Natomiast autor trochę za szybko według mnie wyłożył karty, no ale to już do oceny. Książka nie jest zła. I ostatnią książką, jaką przeczytałam w kwietniu, to jest Bezbożnik przeciw władzy religii Piotra Szumlewicza.
Książka to jest zbiór esejów, które mają pokazać, że ateizm jest lepszy niż wiara. Natomiast autor tak, takie argumenty przedstawia w taki sposób, tak jak Kościół katolicki przedstawia, że należy wierzyć. I dla mnie to osobiście w ogóle książka nie jest przekonująca właśnie przez to. Czyli ponieważ autor kompletnie nie dał możliwości wypowiedzenia się drugiej strony, albo nie ukazał perspektywy drugiej strony, albo co może dawać, tak, nie wiem, wiara, Kościół i tak dalej, tylko, że nie wiem, to jest złe, bo to, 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 tak, a kompletnie nie ma i te argumenty są też tak agresywne, tak prowokujące i w taki sposób napisane, tak jak właśnie komentuje to Kościół katolicki, jakieś zachowania, powiedzmy, które mu się nie podobają. I to spowodowało, słuchajcie, że to wygląda trochę tak jak walka polityczna i no, dla mnie ta książka no, jest bardzo słaba. Natomiast to już zostawiam do oceny Wam. Więc tak jak widzicie, różne gatunki literackie, różne książki. Mam nadzieję, że coś z tego Wam się podobało. Przy każdej, jeśli już była wcześniej recenzja, to dam Wam linka u góry. No i zapraszam Was do subskrypcji, do odwiedzania Instagramu. Często wrzucam jakieś konkursy. I do zobaczenia.